A my sobie zagramy do trzech. Tijara możemy zagrać do trzech wygranych. I potem dalej polecę z rankedikami.
Marduk.
I... O! Brimstone and Fire, spoko mapka.
Get ready for the next battle. Battle.
Jest i Geese, wow.
Round one. Fight. Perfect.
Perfect. <laughs> Nie wypuścił ze ściany.
Round. Fight.
O. O, wow. Ale przechwyt, to było dobre, ty. Zdążył wstać i zrobić to? Wow. Tego bym się w życiu nie spodziewał, że da się zdą zdążyć wstać i jeszcze przechwyt zrobić? What? Nice. A. To jest karalne na punche na pewno, okej.
Fight.
Miałem jakieś... O! Kurde, zapomniałem, że tam można kucnąć. Bez sensu to zrobiłem. Wow. Od razu atak po wyrwaniu? Ciekawe.
Know your place.
Już shisha się kończy, już prawie smaku nie ma.
Get ready for the next battle. Battle. Battle.
Ja nie mogę z tego awataru w ogóle, Tidjara. Ten, ten różowy gościu to mnie niszczy. Spojrzę w róg na awatar i od razu w śmiech.
Come on. Round one. Fight.
Okej, no i jak? Jak ty ominęłeś niby tego haja? Oj, za późno.
K O.
Błąd zrobiłem tam, za długo D F przytrzymałem, ale i tak siadło.
Two. Fight.
Nice. Czy sam mieszkam? Tak, od września mieszkam sam. Od września się wyprowadziłem, no. O! Ciekawe, że tam da się takie... Że tam da się pery robić?
Round.
Na hi- ja cię trafiam na hicie i ty możesz jeszcze pery zasadzić? Boom.
Perfect.
Perfect.
Round four.
I like that.
Fight. K O.
Hey yo. Ciekawe, czy zrobiłeś za wcześnie, czy po prostu unblocka się nie da przechwycić. Nie wiem. Ale dobra rundka. Tasia ale na mida zrobiłem. A. Mid no tak, bo musisz... U Geese'a musisz zgadnąć, no. Nie to, co u tego, u Leroya. Widzę skill Mardukiem już nie jest. No trochę lepiej. Trochę lepiej. Hanitos, dzięki wielkie za followka, dzięki, dzięki. No i witamy na streamie oczywiście. Trochę coś tam podskillowałem, nie? No co, pierwsze dwa streamy to straciłem chyba trzy albo cztery rangi, jak zaczynałem grać Mardukiem. Na ostatnim streamie odrobiłem trzy rangi, a teraz jestem wyżej niż zaczynałem. Siema Tanitos, siema. U.
Ja ciebie, Tanico, pamiętam już ze starych, dawnych czasów. Nie wiem, czy nowe konto, czy czemu tak? W sumie.
K O. Round two. Fight.
Leroy Smith najlepszy. Wow! Ale ja wcisnąłem, dlatego chyba podniósł. Normalnie by nie podniósł, mi się wydaje. Wcisnąłem e, mida, dlatego się udało mnie podnieść, tak mi się wydaje. Ej. Okej, win czy nie win? Wróciłeś, no właśnie. A followka nie miałeś? Jak to tak? W ogóle fajnie, podobało mi się to combo ze ściany do ściany. I ostatnie mix-upy. Oj.
K O. Round three.
Nie dał się.
Fight.
Ile jest rank? Oj, nie wiem, wiesz. Dużo w sensie. Zwarzywiłem. Oj, za późno. O. Nice, dobrze ukarałem nawet, wow. To co, już są... Nie, dwie, nie? Dwie wygrałem. Tak, dwa jeden jest, dobra, jeszcze chyba do jednej wygranej. Ile jest rank? Wpisz sobie Tekken siedem rank i znajdziesz. No ogólnie jest, nie wiem, powiedzmy ze trzydzieści pięć rank od zerowej i potem masz... Jakby awansujesz na Tekken God Prime, to ci daje jakby z trzydziestej powiedzmy piątej na setną rangę. Yy, I jeszcze masz Tekken God Omega. Teraz to jest nowa ranga. Strasznie ciężko do zdobycia. Ale powiedzmy, że plus minus masz około trzydziestu pięciu czterdziestu rang w Tekkenie. To jego pery to masakra. Peruje dosłownie wszystko, nawet Rage, Rage Arty. <laughs> No tak, to, to się zgadza. Czyściłem follow i przez przypadek pewnie usunąłem. Teraz zobaczyłem na YouTube, że masz live'a, więc jestem. Here I am. Tanico, super, cieszę się bardzo.
Fight.
O, wow. Za blisko ściany było, nie, nie siadło. O.
Zrobiłem bezpieczną opcję i dupa. I przegrałem walkę przez to. Bo zrobiłem inną, inną opcję.
K O.
Wow. Czy zmieniam postacie, czy cały czas Marduk? Aktualnie od paru streamów cały czas Marduk. Wow. To był miss input ogólnie. O nie. Lecimy? Nie lecimy? A, tam jest delay, dobra, tego nie znałem.
Round three.
Aktualnie tylko gram Mardukiem, wiesz, żeby... O, wow. Żeby po prostu mi się nie mieszało. Okej. Nice. Dobra, mamy dwa dwa. Mamy dwa dwa, gramy do trzech. Final, final round. Double Luigi.
Get ready for the next battle. Battle.
Double Luigi. Kiedy następna postać? No będę się starał grać Mardukiem, wiesz? Jakieś free playe to mogę pograć czymś innym, albo tak po prostu dla was mogę grać czymś innym, ale staram się skupić na Marduku, no bo głównie grałem Bryanem od zawsze, tam nie wiem, dziesięcioma postaciami coś tam umiem, ale głównie grałem Bryanem, a teraz postaram się skupić na Marduku, no bo Bryan jest jednak, no, za ciężki na wyższy level.
Round one. Fight.
Okej, wow. Od razu takie wjeżdżasz z buta we mnie? No nieładnie, ej, Tijara, no daj żyć. Lecimy. Aj, dupa. Dupa, dupa, dupa.
Round two. Fight.
O, Midek. Wow. Ładnie to zmiksował.
No nie, no nie, no nie, no nie. Okej.
Perfect.
Jezu, jaki pressing. Nienawidzę pressingu. Jak nienawidzę.
Round three. Fight.
O! Aha, chciałem sperować, no to coś mi nie poszło. Coś mi z perowaniem nie poszło. Ło. No nie to! To właśnie. Koniec. Bang. Wyrzucony. <laughs> Wyrzucony. Do innej ma- na inną mapę poleciał. Wow. Nice. O nie! O nie, wcisnąłem! Po co? Po co ja wcisnąłem? Ale błąd. Dobra. G G, T. Gerard, G G. <laughs> Ale błąd na końcu zrobiłem. Szkoda. Ale no było blisko. Dzięki za gierki, było fajnie.